Dzień dobry, witam serdecznie. Ostatnio do tego czteropoziomowego, a u mnie trzypoziomowego na tą chwilę wermikompostownika włożyłem, a no właśnie, dobra, już widzę coś. Mogłem wcześniej o tym pomyśleć. Włożyłem, e, pamiętacie, słoik taki dosyć chwilkę otwarty. I co on spowodował na dzisiaj? No, spowodował bardzo duży rozwój skoczogonków, albo one może gdzieś skądś wyszły sobie. Także mamy tutaj skoczogonki, proszę Państwa, w związku z, no właśnie, takim kwaśnym dosyć. Myślałem, że on będzie słodki dla dżdżownic, ale widocznie jest kwaśny. Także niestety kwaśny, kwaśny. Odbija mi się tu słońce, widzę. Ale co? E, dzisiaj temat ziemniaczek. Ziemniaczek prosto z kuchni. Tak sobie pomyślałem, że to już parę razy miałem zapytanie, czy takie ziemniaki można dodać. Takie prosto z kuchni. I powiem Wam, że takie prosto z kuchni nie. Ale jeżeli zostaną, oczywiście możecie to dołożyć do kluseczek różnych, no i wtedy będą najlepsze. Ale jeżeli chcecie koniecznie dołożyć do, e, dla naszych dżdżownic, to ja do moich dzisiaj dołożę, bo taka sytuacja miała miejsce, że zostały, rozgniatając je tak jak na <laughs> kluskę śląską, ale zamiast wymieszać z mąką, to jak widzicie mieszam ją, je ziemniaki, mieszam z kompostem. Kompost dokładam jeszcze dwie garści, garście, czyli cztery. No właściwie to powiedziałbym, że panie będą świetnie wiedziały, no praktycznie proporcje jak na kluskę śląską. E, natomiast w jaki sposób przygotowałem same ziemniaki? One po prostu leżały sobie w wodzie. Pierwszą wersję opłukałem, wodę wylałem, do drugiej trzymałem je parę godzin. Po co? No, żeby maksymalnie opuściły e, ziemniaki sole. Sól jest szkodliwa dla dżdżownic, to wiecie, więc najbardziej czego się możemy w tym zestawie obawiać, to sól.
Trzymając w wodzie, mam nadzieję, że zdecydowanie e, sól wypłukałem. No i co? I tak to wygląda, proszę Państwa, w tej wersji. Troszeczkę mi to zajęło, myślałem, że będzie krócej, bo chciałem jeszcze poszerzyć to o przegląd kolejnych moich tutaj znajdujących się wermikompostowników, do których już jakiś czas nie zaglądałem. I wybrałem na kolejny, nie wiem co tam jest, bo po prostu nie wiem, nie patrzyłem. Natomiast kątem oka widzę, że jest tu bardzo sucho. Jedziemy. Jedziemy do góry i zobaczymy, co dzieje się w tym. Zobaczcie, sucho jak na pustyni. Czy są tu dżdżownice? Jak na razie nie widzę. Eee, już dzisiaj się komuś pochwaliłem, że muszę wreszcie zacząć rejestrować i całą historię wszystkich moich kuwetek. Obiecuję, że to się kiedyś zdarzy. Wziąłem taką kuwetkę, są liście, więc teoretycznie ona jest jedna ze starszych. E, praktycznie jest tutaj jakiś dołożony e, odpad. Tylko co się może znajdować w tej kuwecie, to po prostu nie wiem. Nie ma tutaj dżdżownic. Ale nie ma ich dlatego, że jest bardzo sucho. Bardzo. Czyli falstart. Chciałem Wam coś pokazać i nie mam co. Także proszę Państwa, uznam to za kuwetkę przygotowaną do dołożenia jakiejś porcji dżdżownic, bo nic tutaj nie ma. Ani jednej dżdżownicy. Już miałem kiedyś taką sytuację, ale mam nadzieję, że one się nie wyprowadziły.
Bo, znaczy tak, to była warstwa wierzchnia, więc jeżeli się wyprowadziły, to wyprowadziły się do dolnych. Ani jednej dżdżownicy, proszę Państwa, ani jednej dżdżownicy. Przejrzę jeszcze drugą. Tu zaczyna się robić wilgotno. Jeżeli w tej części nie znajdę dżdżownicy, jest. Czyli nie mogę powiedzieć, że w tej kuwetce nie było dżdżownic. Jedynie co, to mamy kolejny dowód, iż dżdżownice mogą się z kuwetki wyprowadzić. No i tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia w poszukiwaniu dżdżownic.